Czy po dzisiejszych przymrozkach są duże straty w ogrodzie? Zaraz Wam pokażę. To jest nagranie z rana, takie brzydkie, bo to mąż nagrywał. Ja nie mogłam rano <laughs> pojechać na działkę, ale męża wysłałam przed pracą. No i wszystko było w szronie. Zimno. Było około minus 4 stopni. I zaraz Wam pokażę, co i jak się wydarzyło. Teraz po południu pojechaliśmy na działkę, bo no ja muszę swoim fachowym okiem ocenić, <laughs> co się wydarzyło, co nie. Czereśnia. Czereśnia jest lepiej niż myślałam. Bardzo dużo, z 80% zmarzło jeszcze w kwiatach. No dzisiaj tutaj jak patrzę, coś zostało i te pochowane pod liśćmi są ok, a tutaj taka wystawiona na zewnątrz po prostu zbrązowiała, zmarzła, no i też takich trochę jest. Przejdziemy się mniej więcej po ogródku i jeszcze Wam pokażę, co tutaj wypatrzyłam. Gruszka. <laughs> Gruszka to w ogóle masakra. W tamtym roku spadły mi wszystkie gruszki. Ona, to jest jej 5. rok, już miała fajnych dużo gruszek i też przyszedł przymrozek późny, w późnym czasie w tamtym roku i wszystko spadło. W tym roku to, co zostało, to i tak szczarniałe i takie skapciowate. Tutaj hosty też właściwie całe klapnięte, ale to nie szkodzi, to odrośnie. Chociaż taka radość na jagodzie kamczackiej, <laughs> że już coś tam się robi fioletowe. No i ona wiadomo to nie ucierpi na takim przymrozku. Co dziwne, brzoskwinia nie zmarzła. To jest w ogóle świeża brzoskwinia posadzona, więc ja nawet nie liczyłam na żaden owoc, no ale coś tam się podziało. Tu jest mirabelka, tak w kącie, w krzakach, no ale jakieś pojedyncze widać też zmarzły brązowe śliweczki, no ale większość zostanie. Teraz przejdźmy do ziemniaków. Ziemniaki od początku rosną pod włókniną, też tam jest i bób. Jak już się zrobiło cieplej, to ja odkryłam, żeby był bób zapylany, bo pięknie kwitnie i powiem Wam, ziemniaki dały radę, no gdzie dotykały liście włókniny, no jest ślad, ale to nie jest straszne, myślę, że to się wszystko ogarnie i pójdzie dalej, o ile znowu nie wrócą jakieś straszne mrozy. Miały dwie włókniny na sobie. No tutaj <laughs> winogron dostał w tyłek, ale powiem Wam szczerze, że w ogóle się tym nie przejmuję, bo jakoś mi na nim nie zależy, bo przyjął się taki, że no za smaczny to on nie jest. Dobra, za nim płakać nie będę, na pewno. A zresztą winogron może jeszcze puścić drugi raz owoce, więc zobaczymy. No i tutaj byłam bardzo ciekawa, <laughs> moje ogórki wysadzone tydzień temu z rozsady pod włókniną. Patrzcie, nic się nie wydarzyło. Są piękne. Wszystko jest cacy, git. Dlatego, że one są w troszeczkę takim osłoniętym miejscu, no i miały tu podwójnie <laughs> włókninę i jeszcze <laughs> tak do góry trzecią przyczepioną, żeby im tam naprawdę było ciepło. No i od ściany jest ciepło. Też o tym robiłam filmik. Truskawki. Tu są takie schowane pod borówkami. No to tam jeden kwiatek szczarniał, no to tam w ogóle się tym nie przejmuję. Tu mam dwie grządki truskawek, były grubą włókniną okryte i tam się nic nie dzieje, już nie chcę tego odkrywać. Uwierzcie mi, wszystko jest cacy, nic się nie wydarzyło. Tunel foliowy, w którym jest wszystko, <laughs> cały mój majątek tak naprawdę. Majątek rozsadowy. No daliśmy jeszcze taką folię zbrojoną, włókniną, gdzie się dało i ona nie była dogrzewana, nawet żadnym zniczem. Ja dzisiaj w nocy po prostu nie spałam, mi się śniło, że po prostu połowę mi zmarzło, później znowu mi się śniło, że to zmarzło, budziłam się o 5 i tylko czekałam na telefon od męża, co tam się dzieje, ale no patrzcie, no właściwie wszystko dało radę. To, że są żółte cukinie i dynie, to dlatego, że one już nie mają tu substancji odżywczych i one chcą już do gruntu. Ogórki tutaj też, co jeszcze zostały, wszystko się fajnie trzyma. Nie wiem jakim cudem, naprawdę. No i tutaj z jednej strony w kącie, no bo tutaj to są chyba przywiędnięte, mają sucho, zaraz to wszystko będę podlewała. I tutaj tu zmarzły. W kącie były jedne pomidory, jedne są git, drugie widać troszkę przemarzły, to jest 5 czy 6 krzaczków. No to dużej straty nie ma, naprawdę. A jeszcze zaraz Wam pokażę, co sobie wymyśliłam, bo ich stan wcale nie jest taki zły. Więc ja je jeszcze sobie przeniosę tu na środek, żeby już nie przy boku nie stały, no bo jeszcze jakaś jedna, dwie noce <laughs> mają się zdarzyć niestety z przymrozkiem. Chociaż tu na zachodzie i tak jest lekko w przeciwieństwie do północy czy wschodu naszego kraju. I patrzcie, one nie są tak strasznie przemarznięte, tylko same góry. Liście na dole, ta pierwsza para liści jest git. Ja to obetnę, <laughs> no, nie mam nic do stracenia. Cały główny pęd jest w dobrym stanie. Te liście też nie są zmrożone, więc ja to obetnę i poczekam, może wypuści pędy boczne i na wilkach pociągniemy, no bo szkoda mi odmian, bo każdy krzak to inna odmiana. Tutaj jeszcze raz dałam ten sam filmik, bo chcę Wam tylko powiedzieć, że ja naprawdę jestem mega zadowolona, że tak mało jest szkód. Na to, że nie miałam dogrzewanego tunelu, a było -4, jak i nie więcej, bo nie wiem. O, to ja się bardzo cieszę, że jest tak, jak jest. Trzymajcie się ciepło i wierzmy, że już te mrozy sobie pójdą i nie zobaczymy ich do listopada. Pa, pa.